Fakty i mity na temat cholesterolu. Pierwszy mit: cholesterol jest szkodliwy. Cholesterol jest czymś, bez czego nasz organizm nie mógłby funkcjonować. Wiele procesów biochemicznych, syntez nie może zajść bez obecności cholesterolu. Takie stwierdzenie jest błędne. Po prostu zbyt wysoka, nieodpowiednia ilość cholesterolu może być szkodliwa. A tak to cholesterol jest czymś, co nasz organizm potrzebuje, co musi mieć, żebyśmy po prostu mogli żyć, żeby nasze ciała, organizmy mogły funkcjonować w odpowiedni sposób i bez tego cholesterolu byłoby to po prostu niemożliwe. Kolejna sprawa. Żeby obniżyć poziom cholesterolu, musimy zrezygnować z pożywienia zawierającego cholesterol, na przykład jajka, tłuste wędliny, tłuste mięsa. W rzeczywistości jest tak, że ten cholesterol przyswajany z pożywienia jest tylko niewielką ilością tego cholesterolu, jaki jest w naszych ciałach. Cholesterol jest produkowany przez nasze organizmy i jeśli nasz organizm jest zdrowy, ta produkcja cholesterolu jest na odpowiednim poziomie, to cholesterol dostarczany z pożywienia po prostu nie stanowi żadnego zagrożenia. A nawet kiedy ten poziom cholesterolu jest na nieodpowiednim poziomie, eliminacja cholesterolu z naszej diety nic nie da, nic nam nie pomoże. Dieta powinna być w takim przypadku po prostu zbilansowana, zdrowa, eliminująca składniki pożywienia wysoko przetworzonego, dużo warzyw, dużo ryb, ale w żadnym wypadku ta eliminacja cholesterolu z naszej diety nic nie pomoże. Kolejną sprawą jest to, że zbyt duża ilość tłuszczy w naszej diecie, w naszym pożywieniu jest szkodliwa, powoduje, że ten cholesterol jest zbyt, jego poziom jest zbyt wysoki, że to w sposób negatywny przekłada się na nasze zdrowie. To jest właściwie półprawda. Nie chodzi o ilość tłuszczy, ale to jakie to są tłuszcze. Tłuszcze są potrzebne naszemu organizmowi. Cholesterol też jest potrzebny naszemu organizmowi. Bez tych tłuszczy naprawdę nie zachodzi do, nie mogłoby dochodzić do wielu reakcji w naszych ciałach i nie chodzi o ilość, tylko chodzi o rodzaj tłuszczy. Więc musimy spojrzeć na to w ten sposób, że eliminujemy tylko te tłuszcze, takie jak tłuszcze trans, które są szkodliwe, które powodują, że ten cholesterol może zacząć szkodzić. One same w sobie są bardzo szkodliwe, więc nie chodzi ogólnie o eliminację tłuszczy, tylko o eliminację niektórych.
z tych tłuszczy. Kolejnym mitem jest to, że im mniej, im niższy poziom cholesterolu, tym lepiej. Tu bym się naprawdę z tym nie zgodził. Cholesterol jest nam potrzebny. Poziom cholesterolu wraz z wiekiem powoli wzrasta. No, nasze ciała niestety się zmieniają wraz z wiekiem, nawet ten poziom cholesterolu się zmienia i drastycznie niski poziom cholesterolu nie jest wcale czymś dobrym dla naszego ciała. Nasze ciało potrzebuje tego cholesterolu. Obniżanie tego cholesterolu do takich niskich wartości niestety bardzo często sprowadza się po prostu do stosowania leków, do stosowania specjalnych leków, które o ile u ludzi, którzy powinni te leki stosować, powinni walczyć z zbyt wysokim poziomem cholesterolu, są czymś nieodzownym, o tyle u naprawdę potężnej ilości osób nie powinny być stosować, żeby w drastyczny sposób obniżyć ten poziom cholesterolu. Kolejną kwestią jest to, że to nie tylko leki. Leki nie są jedynym sposobem na obniżenie cholesterolu. Oczywiście w wielu wypadkach są tym podstawowym metodą obniżania tego poziomu cholesterolu, ale żeby obniżyć cholesterol, żeby ten poziom cholesterolu był na odpowiednim poziomie, trzeba stosować też wiele innych rzeczy. Na tym kanale już pojawił się materiał na ten temat, albo w ciągu jednego, dwóch dni pojawi się materiał, jak skutecznie obniżyć poziom cholesterolu, ale tutaj to skrócę. Mniej stresu, eliminacja palenia, eliminacja nadwagi, dużo ruchu, odpowiednia dieta, czyli zdrowa, zbilansowana, nie eliminująca wcale ten cholesterol. I to już powinno być czymś, co powoduje, że ten cholesterol będzie w odpowiedniej ilości. Więc jak widać, nasza wiedza o cholesterolu bardzo często jest niestety niepełna, niekiedy wręcz zła. O, tu jeszcze nie wspomniałem o jednym. Nie jedz jajek, żeby nie mieć zbyt wysokiego poziomu cholesterolu. To troszkę wspomniałem, ale w rzeczywistości te jajka są świetnym wyborem dla ludzi, którzy nawet mają podniesiony cholesterol. Tak jak wspomniałem, nie wpłynie to w sposób negatywny na poziom cholesterolu, a jajka są na tyle zdrowe, na tyle odpowiednie, że w żaden sposób nie zaszkodzą, a wręcz przeciwnie, będą czymś, co świetnie sprawdzi się w przypadku osób z wysokim poziomem cholesterolu, czyli coś, co może wiele osób zdziwić. Czyli cholesterol to jest troszkę inna rzecz niż nam się wydaje. Oczywiście Zbyt wysoki poziom, nieodpowiedni poziom jest szkodliwy, ale tak jest czymś bardzo potrzebnym. Po prostu zdrowa, odpowiednia dieta, odpowiednia ilość ruchu, mniej stresu, zero palenia i ten cholesterol powinien być na odpowiednim poziomie. Jeśli nie jest, to jak zawsze do lekarza, bo problem może być gdzieś indziej, gdzieś w jakiejś chorobie, w czymś, co nie pracuje tak jak trzeba. No ale to już sprawa do specjalistów. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, oceń, skomentuj. Dziękuję za uwagę.